Kogo los skazał na wieczną wzgardę, tłucze czoło, opluwa hartę, czyja twarz radzi, jak nocna zmora aktora. Kogo łzy dławią, gdy śmiać się każą.
Niebo gwieździste nad tobą, a w tobie co, no co? Ważne, że jesteś sobą, że jeszcze wiesz, o co szło. Akcyjki w różowych szkiełkach i sprawki, że nie bój się, a jakby co, to nie pękaj, zmywać się męska rzecz.
Życie to jest teatr, mówisz, ciągle opowiadasz. Maski coraz inne, coraz mylne się nakłada. Wszystko to zabawa, wszystko to jest jedna gra. Przy otwartych i zamkniętych drzwiach to jest gra.